Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Odpowiedzialni kierowcy wiedza, że należy regularnie monitorować stan swojego samochodu. W szczególności należy kontrolować pracę układu hamulcowego. Przewody hamulcowe odgrywają w nim ważną rolę. Jeśli zauważysz na nich uszkodzenia, nadszedł czas, aby je wyeliminować. Często do tego celu wystarcza rozwiercanie. Nie wątp we własne siły, ale uważnie przeczytaj artykuł. Stosując się do prostych wskazówek, poradzisz sobie z problemem bez konieczności korzystania z usług serwisu samochodowego. Przeznaczenie i funkcje przewodów hamulcowych. Przewody hamulcowe nie są osobnym elementem, ale ważnym składnikiem całego układu. Tworzą one swego rodzaju główny przewód, przez który przemieszcza się płyn hamulcowy. Ich prawidłowe działanie jest obowiązkowe podczas zmniejszania prędkości, zatrzymywania samochodu i oczywiście hamowania awaryjnego. Główna funkcja przewodów jest zapewnienie przepływu płynu roboczego do elementów układu hamulcowego. Podczas tej pracy są one stale poddawane wysokiemu ciśnieniu i obciążeniom hydraulicznym. Jeśli ulegna awarii, cały mechanizm zostanie zakłócony, a pojazd stanie się bezużyteczny. Kiedy konieczne jest spłaszczenie przewodów hamulcowych? Długotrwała eksploatacja samochodu, bezwzględne korzystanie z żelaznego konia, nieterminowe przeglądy i zaniedbywanie zasad pielęgnacji prowadzą do problemów, w tym z przewodami hamulcowymi. S A to zmniejszona przepustowość, pęknięcia i rdza, poluzowanie lub gnicie elementów złacznych, kwasne gwinty, zerwanie. Wszystko to prowadzi do awarii całego układu hamulcowego. Oznacza to zagrożenie wystąpienia sytuacji awaryjnej na drodze. Prawidłowym rozwiązaniem jest rozwiercenie przewodów, czyli bezpośrednie usunięcie uszkodzonego odcinka. Nie zawsze konieczna jest wymiana całego przewodu. Jeśli pozwala na to długość, można pozbyć się tylko uszkodzonej części. Nie należy jednak zapominać o starym powiedzeniu mierz siedem razy, tnij raz. Odnośnik. Rozwiercanie przewodów hamulcowych dotyczy wyłącznie produktów metalowych. Materiały gumowe należy wymieniać w całości. Sygnały alarmowe uszkodzonego układu hamulcowego, w tym przewodów hamulcowych, to wyciek płynu hamulcowego, obce dźwięki, piski podczas naciskania pedału hamulca, nierównomierne zużycie klakał hamulcowych, swobodny ruch pedału hamulca, wydłużona droga hamowania, przegrzanie.
bębnów hamulcowych, samochód porusza się na boki podczas hamowania. Ważne, zignorowanie niepokojących objawów może prowadzić zarówno do awarii całego pojazdu, jak i poważnych konsekwencji podczas jazdy. Instrukcje dotyczące niezależnego pochylenia koł. Nie każdy kierowca odczuwa chęć angażowania się w naprawy. Dla niektórych jest to zbyt skomplikowane, inni nie mają na to czasu i ochoty. Jeśli należysz do tych kategorii, zawsze możesz zwrócić się do serwisu samochodowego i powierzyć rozwiercanie profesjonalistom. Jest jeszcze jeden czynnik, który może cię powstrzymać, to brak specjalnego narzędzia. Jednak zawsze można je kupić w sklepie motoryzacyjnym lub zamówić online. Narzędzie pracuje z metalem tak delikatnie, jak to możliwe, zachowując jednorodność grubości ścianki i gładkość wewnętrznej powierzchni. W razie potrzeby można łatwo zakupić zestaw do rozwiercania. Oprócz rozwiertaka zawiera on obcinak do rur, szczypce, zacisk, gniazdo, znaczki dla różnych średnic rur. Ważne, nie należy śpieszyć się z zakupem najtańszych zestawów. Są one w większości niskiej jakości. Lepiej zapłacić trochę drożej, ale żywotność narzędzi będzie dłuższa. Jeśli powyższe przeszkody cię nie przerażają i masz pod rękę wszystko, czego potrzebujesz, wykonaj naprawę samodzielnie. Proces rozwiercania przewodów hamulcowych nie jest pracochłonny i nie zajmie dużo czasu. Po pomyślnym zakończeniu prac z pewnością poczujesz dumę z własnych umiejętności. Postępuj zgodnie z instrukcjami, podjedź samochodem do kanału inspekcyjnego lub wiaduktu, unieruchom go. Przygotuj zestaw do odpowietrzania, a także wiertarkę i benzynę. Odkręć przewód hamulcowy od zacisku lub cylindra hamulcowego. Ocen zakres uszkodzenia i czy można je naprawić. Jeśli możliwe jest usunięcie uszkodzonego elementu przy jednoczesnym zachowaniu prawidłowej długości, odetnij go za pomocą obcinaka do rur i wyrzuć. Spełnił on już swoje zadanie. Potraktuj nadająca się do naprawy krawec cięcia benzyna. Zaciśnij rurę szczypcami, aby utworzyć złacze dla gniazda. Sfazuj krawędzie rury za pomocą wiertarki i wiertła o wymaganej średnicy. Oczyść rurę z opiłków i włos złacze. Weź narzędzie do rozszerzania i włos rurkę do wybranego otworu. Upewnij się, że koniec rury wystaje pięć do sześciu milimetrów poza krawec. Zaciśnij narzędzie. W tym momencie mechanizm pracuje nad wymagana częścią. Podziwiaj wynik pracy. Na końcu rury powinno znajdować się zgrabne rozszerzenie, które hermetycznie połaczy elementy systemu. Umieść wszystkie części na miejscu. Napełnij płynem hamulcowym i pompuj układ, aby usunąć z niego całe powietrze. Przetestuj osiągi samochodu. Plusy i minusy spłaszczania przewodów własnoręcznie. Sam proces rozwiercania nie wymaga dużego wysiłku, ale jak w każdym przypadku można wyróżnić jego pozytywne strony i wady.
Do plusów można zaliczyć następujące fakty. Nie musisz płacić za pracę nieznajomych, a to korzystna ekonomia, jesteś zainteresowany sprawnością swojego samochodu, więc wykonasz pracę odpowiedzialnie i jakościowo, nie potrzebujesz specjalistycznej wiedzy ani specjalnych umiejętności, co oznacza, że w stu procentach poradzisz sobie z zadaniem, możesz wykonać naprawę w dogodnym dla siebie czasie i nie będziesz dostosowany do trybu pracy serwisu samochodowego. Potrzeba specjalnych narzędzi do wykonania procedury, rozwiercanie może nie być wykonane perfekcyjnie w porównaniu do doświadczonych rzemieślników, narzędzie nie jest potrzebne po wykonaniu pracy. Przyda się tylko wtedy, gdy regularnie zajmujesz się używanymi samochodami. Można spróbować naprawić samochód własnymi rękami, ale w razie wątpliwości należy powierzyć to specjalistom. Wszystko zależy od ciebie. Zapobieganie pekaniu przewodów hamulcowych. Oczywiście, aby w przyszłości nie spędzać dużo czasu na szukaniu awarii i napraw, najlepiej jest traktować swój pojazd z ostrożnością. Nie bądź leniwy, ale postępuj zgodnie z kilkoma prostymi wskazówkami, okresowo sprawdzaj przewody hamulcowe pod kątem rdzy i usterek. Brud, mikropeknięcia i korozja powodują nieprawidłowe działanie układu. Wymieniaj płyn hamulcowy zgodnie z przepisami. Sprawdzaj szczelność mocowań. Zabezpieczać powierzchnię środkami antykorozyjnymi. Nie dopuszczaj do wycieku płynu hamulcowego. Bądź zwolennikiem ostrożnej jazdy. Nierzadko zdarza się, że przewody pękają podczas pokonywania przeszkód. Diagnozuj mechanizm hamulcowy co najmniej raz na dwa lata. Kierowcy, którzy spędzają dużo czasu w trasie, powinni to robić co pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Regularne monitorowanie zużycia części pojazdu zadba o Twoje bezpieczeństwo.